Cześć! Tym razem stworzymy najbardziej skomplikowany materiał w historii. Potrenujemy sobie trochę tworzenie materiałów na takim modelu. Link do pobrania jest w opisie. Otwórz zakładkę Shading i sprawdź, jak wygląda wyrenderowany. Plan jest taki, żeby zrobić coś w stylu brązu. Czyli daj metallic na jeden, zwiększ roughness i ustaw brązowy kolor. Może być coś takiego. Teraz zduplikuj Principled i przesuń go w dół. Na razie ustaw obojętnie jaki kolor. Ważne, żeby się wyróżniał. Czas na nowego noda. Wejdź w Input i wybierz Ambient Occlusion. Dzięki niemu dostajemy ciemniejszy kolor w zagłębieniach. Dla większej kontroli dorzuć Math z menu Converter. Ustaw go na Power i zwiększ Value, żeby wzmocnić efekt. Node A O ma możliwość odwrócenia kolorów. Wciśnij Inside, bo może nam się przydać. I na sam koniec dodaj Color Ramp. Pewnie już dobrze wiesz, do czego on służy. Miksujemy dwa shadery, przeciągając między nimi z kontrolem i shiftem. Wpinamy naszą teksturę do Factor. Jeszcze odwrócić połączenia i mamy inny kolor przy ostrzejszych krawędziach. Zmieńmy mu kolor na jakiś jaśniejszy i możemy przechodzić dalej. Ten poradnik jest już trochę bardziej skomplikowany niż poprzednie, więc polecam najpierw ogarnąć to, co tam zrobiliśmy. A tymczasem znowu duplikujemy Principled i ustawiamy mu kolor między niebieskim a zielonym. Miksujemy z nim rezultat poprzedniego miksa. Teraz suwak kontroluje ich widoczność. Ponownie dodajemy Ambient Occlusion, ale tym razem nie zaznaczamy Inside. Znowu Power i zwiększamy Value. To teraz możemy podłączyć do Factor i dostajemy miks między dwoma kolejnymi shaderami. Żeby nie było zbyt nudno, to jeszcze raz duplikujemy Principled. Znowu zmieniamy kolor na jakiś losowy i miksujemy. Ten etap będzie trochę bardziej skomplikowany, ale był już o tym poradnik, więc nie powinno być tak strasznie. Dodaj noda Bevel i Texture Coordinate. Do tego wszystkiego dorzuć Vector Math ustawione na dot product. Jak popatrzysz na wyjście value, to zobaczysz, że wszystkie krawędzie zostały podkreślone. Oczywiście przyda się jeszcze Color Ramp do kontroli kontrastu.
Podpinamy to do Factor i wystarczy dostosować kolor tego różowego shadera. No to podsumowując, na początku mieliśmy zwykły kolor, którego rozjaśniliśmy na krawędziach. Później stworzyliśmy te zielonkawe zabrudzenia. A na sam koniec przyciemniliśmy te najostrzejsze krawędzie, dzięki czemu model zyskał większą głębię. Ale została nam jeszcze jedna rzecz. Chodzi o jakieś wypukłości. Utwórz noda Displacement i podłącz go. Możemy do tego wrzucić nasze Ambient Occlusion, ale nie da to nam wiele. Trzeba to jeszcze jakoś zmodyfikować. Dodaj Noise Texture, przyciśnij kontrol T, podłącz Object, zwiększ detale i dorzuć do tego Color Ramp. Teraz miksujemy te dwie tekstury w trybie Screen, czyli ten szum niżej będzie rozjaśniał to, co mamy u góry. Trochę nam się to skomplikowało, ale wystarczy, że podłączysz Value do Factor w drugim miksie. I od razu widać, że tam, gdzie mieliśmy ten zielonkawy nalot, dostaliśmy nierówności. Zostało tylko zmniejszyć ich siłę i gotowe. To wszystko, co chciałem Ci pokazać. Zdaję sobie sprawę, że polecieliśmy dosyć ostro, ale niektórzy narzekali, że robię zbyt łatwe poradniki. No i na koniec wielkie dzięki patronom. Dopiero odpaliłem Patronite'a, a już znaleźli się chętni do wspierania. Bardzo Wam dziękuję.